Hej, hej, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście znowu Opera. Jest kilka rzeczy, o których powinienem was poinformować w związku z Warframe oczywiście, jak i w związku <clears throat> z kilkoma innymi grami, ale o tym sobie zaraz porozmawiamy. Moi kochani, na streamie ostatnio, wczoraj, wynikła pewna sytuacja. Na zasadzie myślałem, że wszyscy wiedzą o tym, jak dostać darmowego Nekrosa Prime, czym jest tennocon i generalnie tego typu rzeczy. Okazuje się, że niekoniecznie. Wszyscy z was, ci, którzy są weteranami, oczywiście wiedzą, o czym mówię, więc tak naprawdę nie musicie oglądać tego materiału, ale będę wam wdzięczny. Natomiast, moi kochani, wszyscy ci, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę z Warframe i na przykład nie wiecie, czym jest tennocon, a jest to event, który ma miejsce w Ontario, gdzie dosłownie jest to zlot, który możemy zobaczyć przez e, internet na Twitchu na streamie, ok? Na streamie o szóstego lipca o szóstej po południu, gdzie u nas według przelicznika Google to jest północ e, w czwartek. I to sobie na pewno obejrzymy. Postaram się mieć wolne wtedy, więc mam nadzieję, że od razu sobie wskoczymy na stream, e, powiedzmy gdzieś koło dwudziestej, postreamujemy sobie i do, do, do tej północy wytrwamy, żeby obejrzeć sobie tennocon. Ale nie to jest najważniejsze, że będziecie mogli oglądać sobie tennocon. Pamiętajcie, żeby na sam czas Tennoconu nie oglądać Tennoconu u mnie, można powiedzieć. Albo przynajmniej odpalcie sobie tennocon w drugiej mm, karcie gdziekolwiek. Wiecie dlaczego? Dlatego, że dostaniecie Nekrosa Prime razem z miejscem na Nekrosa Prime, więc jeżeli brakuje wam miejsc na Warframe'y, jedno dostaniecie za darmo, plus jeszcze dostaniecie Nekrosa Prime, jeżeli nawet go nie macie, albo jeżeli już go macie, to dostaniecie po prostu drugiego. To nie ma najmniejszego znaczenia, Nekros Prime będzie wasz, ale jest pewne ograniczenie, w zasadzie dwa. Kwestia jest tego, że po pierwsze, musicie obejrzeć stream przynajmniej pół godziny ciągle. Biorąc pod uwagę różne lagi i inne dziwactwa, proponuję wam po prostu włączyć sobie w karcie mm, ten stream i niech on sobie leci. Nic się nie stanie, jeżeli będzie leciał przez godzinę, czy ile tamkolwiek by nie trwał tennocon. Koniec końców lepiej za długo niż Nekrosa Prime później nie dostać, bo zabrakła wam minuta ze względu na jakieś dziwne problemy z połączeniem czy cokolwiek. Stream teoretycznie powinien trwać godzinę i przez tą godzinę macie okazję zrobić sobie tego Nekrosa tylko i wyłącznie oglądając. Ale czy tylko i wyłącznie oglądając po prostu włączę i, i już i mam? Nie. <laughs> Od razu wam mówię, że nie. Musicie zalogować się na swoje konto Warframe, nie? Czyli dajmy na to, jesteście w tym momencie na stronie Warframe, oficjalnej stronie. Musicie się zalogować i w momencie, kiedy się zalogujecie, najeżdżając na swój login, musicie wcisnąć zarządzanie kontem. Tutaj na samym dole macie kilka profili, z którymi możecie połączyć sobie Warframe, ok?
I w przypadku tego Twitch Sync, połączenie z kontem, kliknij, aby odłączyć w moim przypadku. I w, tylko że no u mnie jakby nie ma tego procesu całkowitego, nie? Więc tutaj ciężko będzie mi to wam pokazać, ale z procesem samym powinniście sobie poradzić z palcem w nosie. Kliknij, aby połączyć z Twitch Sync. I w tym momencie, no ja mam już to połączone, więc, więc niewiele jestem wam w stanie pokazać, ale jesteście w stanie to zrobić z palcem w nosie, szczególnie, że posiadając konto na Twitchu oraz posiadając konto w Warframe, w zasadzie to są dwa, trzy kliknięcia i to jest wszystko. Więc pierwsza rzecz, jaką teraz zrobicie po filmie albo nawet w trakcie, połączcie sobie konto Twitch z kontem Warframe. Nic za to nie zapłacicie, jest to w pełni darmowe, żadnych opłat, w przyszłości też żadnych opłat, no po prostu nic się nie stanie, a będziecie to już mieli raz zrobione na zawsze. I to jest bardzo fajna rzecz, bo w razie następnych takich eventów będziecie to już mieli z głowy. Także polecam wam to zrobić, bo wiem, że sporo nowych graczy jeszcze się nad tym nie zastanowiło, nie wie jak to ogarnąć, czy cokolwiek w tym stylu. Yy, więc, więc to jest fajny dodatek. Pamiętajcie też, że w trakcie TennoConu, jeżeli kupicie sobie bilet na TennoCon, to nawet najmniejszy, czy tam najtańszy, czy cokolwiek takiego, bilet na TennoCon będzie skutkował tym, że oprócz konkretnych nagród, które dostaniecie, dostaniecie też dostęp do specjalnego mm, specjalnego baro, można powiedzieć, bo na czas TennoConu przybywa baro do naszej mapy gwiezdnej i na jednym z przekaźników, to konkretnie nazywanym Baro TennoCon Relay, na tym przekaźniku będziecie mogli kupić wszystko to, co Baro ma sobą do zaoferowania. Totalnie wszystko. Każdą jedną rzecz. Ok? Żebyście mieli to na uwadze. Wystarczy, że zakupicie tylko bilet na TennoCon, od razu będziecie mieli dostęp do Baro, który w trakcie trwania TennoConu oczywiście, do Baro, który będzie wam oferował wszystkie swoje rzeczy, które kiedykolwiek przywiózł. Więc jeżeli brakuje wam jakiegoś modu, części jakiegoś pancerza, który wam się bardzo podoba, czy czegokolwiek, co widzieliście do tej pory na moich filmach, jakiejś broni, czy cokolwiek, to będziecie mieli okazję coś takiego uzyskać. Na pewno widzimy się na Twitchu w momencie, kiedy tylko TennoCon się rozpocznie i przed TennoConem na streamie takim normalnym, więc jeżeli chcecie sobie coś pofarmić, pograć, czy, czy po prostu posiedzieć w dobrym towarzystwie, trochę posłuchać muzyki, czy, czy cokolwiek takiego, to was oczywiście zapraszam. Mm, oczywiście szóstego lipca około godziny dwudziestej. Na to was o, od razu zapraszam. Kolejna rzecz, jaką warto jest napomknąć, to to, że Borderlands w tym momencie jest na genialnej promocji. Przecena, jakiej w życiu nie spotkacie za często, chociaż raz się gdzieś tam zdarzyło. Borderlands The Handsome Jack Collection, nie? Działa to na tej zasadzie, że dostaniecie Borderlands ze wszystkimi możliwymi dodatkami, skinami i czymkolwiek byście jeszcze dodatkowo nie chcieli. I dodatkowo jeszcze Borderlands The Pre-Sequel, więc jeżeli nie graliście w żadną z tych gier, to teraz jest najlepszy moment, dostaniecie ją za dwadzieścia sześć złotych siedemdziesiąt dziewięć groszy. Takiej promocji nie można sobie wręcz odmówić. I kwestia jest jeszcze bardzo jedna fajna, przejdziemy sobie tylko do zakładki z Borderlands, bo w tym momencie wyszedł nowy dodatek, można powiedzieć, który ma być wstępem do Borderlands trzy, więc jeżeli jeszcze, powiedzmy, już graliście we wszystkie części, a chcielibyście, dajmy na to, się zastanowić nad tym, że kurczę, no może by tą trójeczkę kupił, to teraz wyszedł dodatek Commander Lilith and the Fight for Sanctuary. I to ma być teoretycznie dodatek mówiący nam o tym, co się jako wstęp, traktujący jako wstęp do mm, Borderlands trzy. Ja wam się postaram nagrać sam ten dodatek oddzielnie. Mam nadzieję, że uda mi się nakłonić moich znajomych do tego, żeby przyłączyli się do gry razem ze mną. Ale też bardzo jedna ciekawa rzecz, Ultra H D Texture, Texture Pack. W momencie, kiedy, dajmy na to, graliście już wcześniej w tą grę i twierdzicie, że, że ta gra po prostu ma słabą grafikę czy cokolwiek w tym stylu, no to już tak naprawdę nie ma, to są dwie rzeczy, które dostaniecie za darmo, natomiast bezpłatnie dodatek Commander Lilith and the Fight for Sanctuary dostaniecie tylko i wyłącznie w określonym czasie, więc warto jest zainwestować w tym momencie i mieć ją za darmo, bo w momencie, kiedy ją dodacie, kiedy dodacie ten dodatek do konta, on będzie już darmowy u was cały czas. Także polecam i zalecam, bo zabawy będzie co niemiara, na pewno. Okej? Okej. Dobra. Ostatnią rzeczą jest to, że pewnie już może słyszeliście, ale w razie gdybyście nie słyszeli, to wam podpowiem. Destiny dwa przechodzi na mm, free to play. Tylko na free to play od września, więc jeżeli gdzieś tam jakimś dziwnym cudem nie zagraliście w Destiny dwa, nie wiecie czym jest, zapraszam was do filmów na kanale, które nagraliśmy z Xerosem. Natomiast jeśli w ogóle nie chce, nie, nie, nigdy nie rzuciliście się na Destiny dwa, bo stwierdziliście, kurczę, no będę płacił, plus jeszcze muszę płacić za dodatki, plus jeszcze no muszę płacić za wszystko i generalnie nie chcę, a jeszcze są mikropłatności w grze. Tak, są mikropłatności, ale to jest generalnie kosmetyki, które, które jeżeli wam nie przeszkadzają, to po prostu nie musicie ich używać. Ale to nie jest najważniejsze. Destiny dwa, które wejdzie na darmową platformę i ma się pojawić na Steamie na przykład, będzie dostępne ze wszystkimi dodatkami oprócz porzuconych i oprócz nowego dodatku, który wyjdzie już wkrótce. W zasadzie kiedy Destiny dwa wejdzie do darmowej, do, do darmowej usługi, ok? Więc tych dwóch dodatków oczywiście nie dostaniecie. Słuchajcie, oni muszą się jakoś utrzymywać i nie róbmy gówno burzy z tego, że przechodzą niby na free to play, ale coś tam. Nie, bo to nie ma znaczenia. Gra bez porzuconych oraz bez nowego dodatku dalej jest do grania, szczególnie że jest to gra multiplayer. Więc tak jak na przykład Xeros nie ma wszystkich dodatków, a mogliśmy sobie pograć i mm, w, we wszystkie misje, które ja mam, on po prostu nie dostawał za nie nagród, to jest raz. Dwa, mogliśmy sobie pograć we wszystkie aspekty multiplayer tej gry. E, więc to jest niesamowita rzecz, gdzie mogliśmy sobie razem postrzelać mimo wszystko, że, że on tam czegoś nie miał. Nikt się tym nie przejmował. Gra dalej jest kosmiczna wręcz. Całą główną kampanię macie za free, ok? Całą rozrywkę i zabawę ze swoimi znajomymi macie za free. W momencie, kiedy stwierdzicie, że rzeczywiście no, można by było się pobawić tak dalej i wejść, bo w ogóle to jest najlepsza gra, w jaką grałem i wow, to wtedy możecie się zastanowić nad dokupieniem sobie czy dodatków, czy Season Passa, czy czegokolwiek takiego. I podejrzewam, że twórcy gry w momencie, kiedy wyjdzie sama gra do darmowej usługi, będzie sporo rzeczy dostępnych za niższą cenę. Na przykład, znaczy podejrzewam, że dodatki zostaną w podobnej cenie, bo to mimo wszystko jest dodatkowy content, ale na przykład jakiś tam dodatkowy Season Pass czy coś w tym stylu od momentu, kiedy Destiny dwa jest darmowe, zakładam, że wejdzie. Zakładam, że wejdzie. Zobaczymy, co, z, co dostaną gracze, którzy już kupili na przykład, tak jak ja, pełną edycję Destiny dwa, kolekcjonerkę z Season Passami, ze wszystkim, wszystkim, wszystkim od razu przed premierą, nie? Na tej zasadzie. Zobaczymy, co dostaniemy. Fajnie by było, gdyby, gdyby cokolwiek takiego, gdybyśmy cokolwiek takiego dostali, e, nawet jeżeli to by były kosmetyki, a takie naprawdę porządnie wykonane. I motyw bardzo fajny w momencie, kiedy Activision oddzieliło się, zresztą, kiedy twórcy Destiny po prostu kopnęli Activision w dupsko i Bungie jakby przeszło tylko i wyłącznie na swoją modłę, gdzie teraz oni są wydawcą, no to no, poprawili się i to bardzo konkretnie, nie? Więc, więc, więc ym, naprawdę wszystkie te patche, które teraz wychodzą, to jest, to jest duże wow Destiny dwa. Mam nadzieję, że uda nam się pograć razem, chociażby troszeczkę. Na pewno przed wyjściem do, wejściem do darmowego trybu Destiny dwa będziemy ogrywać stanowczo na streamach, bo, bo w przypadku Destiny dwa ciężko jest pokazać wszystko w odcinkach, więc po prostu sobie pogramy, postrzelamy w momencie, kiedy tylko stanie się darmowe i pewnie troszeczkę przed. Więc podsumowując, wiecie już jak połączyć sobie Twitcha z Warframe, żeby na Tennoconie i po Tennoconie w zasadzie dostać Necrosa Prime za free razem z miejscem ze slotem, więc jeżeli macie już Necrosa Prime, to po prostu możecie go wywalić, nie? Jak kupić i dlaczego kupić Borderlands dwa jak najszybciej oraz to, że Destiny dwa przechodzi do free to play. Ostatnia bardzo ważna rzecz, o której chciałbym wam powiedzieć. W tym momencie na każdym ze streamów zbieramy na pewien cel, na kamerkę taką do kręcenia z łapy, żeby, żebyśmy mogli spotkać się powiedzmy na jakimś evencie, jeszcze dodatkowo nakręcić całe cudactwo, szczególnie że zbliża się Wolin, gdzie możecie zobaczyć operę razem ganiającego nago z wikingami po lesie. Będziecie mogli zobaczyć przygotowania do najbliższego Falconu, bo już się zbliża wielkimi krokami. Być może jakikolwiek inny dodatkowy event, jak jakieś P G A czy coś w tym stylu, gdzie opera się wybierze i wybierze się z kamerą, więc jeżeli do tej pory chcielibyście posłuchać opery w jakimś takim krótkim materia- materiale gdzieś tam na mieście albo przy okazji ćwiczenia, czy żebyśmy razem poszli na siłkę, czy coś w tym stylu, no to jest dobre wyjście i na to sobie zbieramy. Udało nam się zebrać już ponad czterysta złotych na taką kamerkę, to jest niesamowite, bo udało się to zrobić w bardzo krótkim czasie, ale do końca miesiąca będziemy sobie zbierać hajs i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Yy, oczywiście, moje zobowiązanie leży tutaj, tak jak mówiłem wam na streamach, gdzie zbieramy kasę i ja dodaję yy, tyle, żebyśmy kupili tam gdzieś jakiś porządny sprzęt. Najprawdopodobniej będzie to pięćdziesiąt pięćdziesiąt, chyba że mnie zaskoczycie i zbierzemy taką dużą kasę, której ja nie jestem połowy drugiej <laughs> pokryć w stanie, ale mam nadzieję, że aż tak to nie będzie. <laughs> Zobaczymy. Każda złotówka się przydaje, każda złotówka jest pomocna, szczególnie że macie możliwość darmowego, darmowego supportowania streamu na zasadzie lootsów i to jest darmowy donate, który po prostu sam się odkłada, nie? Także zapraszam, przy okazji też wyświetlenia robią swoje, więc możecie do końca czerwca mieć możliwości na wspomożenie opery na milion różnych sposobów, od Patronite'a przez donaty, po wsparcie kanału, po darmowego donate'a z Lootsa, więc tego jest naprawdę ogrom, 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 bo wszystkie środki z internetowych źródeł sobie zbierzemy i pójdziemy zakupić sobie kamerkę. Na tej zasadzie. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, zapraszam was jak najbardziej na wszystkie streamy, ale przede wszystkim trzydziestego, dwudziestego dziewiątego i trzydziestego czerwca, gdzie w weekend, tutaj będzie stream pomiędzy dwudziestym dziewiątym a trzydziestym, daj Bóg, jeżeli wszystko wypali, a powinno wszystko wypalić, bo to, to jakby nie ma możliwości, żeby nie. To wtedy na tym streamie, moi kochani, rozdamy sobie praktycznie wszystko, co ja mam możliwe do rozdania na koncie, czyli sety Prime, czyli bronie syndykatowe, czyli bronie od Baro. Nawet mam gdzieś, co, co to było, Skanę Prismę, więc naprawdę jest sporo tego. Ja sobie wyczyszczę trochę ekwipunek, wy dostaniecie trochę fajnych rzeczy. Oczywiście też wchodzą w grę mody Prime, czy, czy, czy złote mody z, ze skarbca, bo to będziemy sobie farmić i dropić w miesiącu czerwcu i na to sobie zbierać, żebyście wy otrzymali mm, fajny dodatek do gry, szczególnie jeżeli dopiero zaczynacie swoją przygodę z Warframe. I bardzo jedna fajna ciekawostka, sporo osób w tym momencie zadeklarowało się, że również będzie miało do rozdania kilka rzeczy, jak sety, jak dodatkowe bronie i tak dalej, i tak dalej, więc jeżeli nie chcecie tego robić, powiedzmy ujawniać się jako gracz czy cokolwiek takiego, możemy to zhandlować normalnie, dzięki czemu będę miał to na koncie do rozdania ludziom, natomiast jeżeli nie macie przeciwko temu żadnego problemu, to możecie sami handlować z tymi graczami, oddając za co łaska jakieś tam mody, bronie, czy, czy cokolwiek tam chcecie oddać, a będzie tego dosyć sporo, szczególnie dla początkujących graczy, nawet takich z pierwszym poziomem. Pamiętajcie, dam wam set modów, czyli przekierowanie, witalność, yy, mod zwiększający pancerz i kilka takich innych tego typu modów, które są tak naprawdę brązowe czy, czy srebrne, ale postaram się je podmaksować trochę, żebyście mieli fajny start w grze, więc dostaniecie taki komplet pięciu modów, które ja uważam za najbardziej słuszne, gdzie będziecie mieli powiedzmy dostęp do jednego, jednej transakcji handlowej, więc nawet jeżeli dopiero zaczęliście przygodę z Warframe albo dopiero chcecie zacząć przygodę z Warframe, to naprawdę zapraszam was, bo nawet pierwszopoziomowe osoby, które, które dopiero gdzieś tam się podnoszą z popiołów jak Feniksy, będą miały możliwość otrzymania całkiem fajnych paru rzeczy. Mam nadzieję, że uda nam się to rozdać w ciągu jednego dnia. Jeśli nie, to po prostu będziemy siedzieć, siedzieć i zrobić najwyżej dwudziestoczterogodzinny stream. Ale to zobaczymy, ale to zobaczymy. Na część tej kamerki być może tak się stanie, że zrobimy dwudziestoczterogodzinny stream, ale o tym ogłoszenie zarówno na YouTubie, jak i na Facebooku, więc jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to zajrzyjcie na te dwie strony, bo możecie się wiele na temat streamów nadchodzących dowiedzieć. Ja was zapraszam serdecznie na nasz kanał, do oglądania, do kupienia Borderlands dwa, bo to jest rozrywka nie z tej ziemi, do przypisania konta z Warframe do Twitcha i w ogóle w każdą stronę i do oczekiwania Destiny dwa. Wiele rzeczy się dzieje na świecie i takie vlogi moglibyśmy sobie nagrywać z łapy gdzieś tam na dworze, ale to może w przyszłości, jeżeli sobie nazbieramy na taką kamerkę. Ja wam serdecznie dziękuję, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia już wkrótce. Hej, hej!